Cześć, Konrad.
Cześć Martin, witam.
Gratuluję, ósmy najlepszy sportowiec w Jaworznie.
A dziękuję. Wiesz co, to jest zasługa tak naprawdę was, wy żeście mnie nominowali, wiesz, doceniliście moją pracę w tamtej rundzie za cały rok i dla mnie to było, wiesz, super, super wyróżnienie, bo wiesz, pozycja bramkarza nie jest tak doceniana jak, wiesz, ja nie strzelam bramek, tylko bronię dokładnie. A to chłopaki robią robotę.
No ale tyle rzutów karnych, co broniłeś w tamtej rundzie.
A udało się, wiesz, to jest zasługa, tak jak mówię, trenerów sztabu, wiesz, trenujemy to na treningach, trener Palian, wiesz, świetnie nas do tego przygotowuje i jest, jak widać, to owocuje, nie, na meczach.
Następnym razem będzie top 3.
No, chciałbym, wiesz, to jest fajne.
Przy awansie, jeśli awansujemy, to...
Przy awansie, wiesz, ja liczę na to, że zrobimy ten upragniony awans i wiesz, przy awansie, to wiesz, to jest wszystko zależy, mówię, od trenera, kibiców i innych ludzi.
Z tej strony też trzeba pogratulować pani Patrycji, też zawodniczka Wiktorii, szóste miejsce.
Tak, super, tak, ona jest w plebiscycie cały czas, mówi o swoich osiągnięciach, więc dla mnie szapoba dla niej za to, co robi i za osiągnięcia sportowe.
To jeszcze raz gratuluję i powodzenia dzisiaj.
Dziękuję, wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Cześć dzieciaki, jaki typujecie dzisiaj wynik?
3-2 dla Wiktorii.
3-2 dla...
3-1.
3-1. No kolega?
2-1.
Miłego meczu.
Dziękuję.
Tam panowie, krótki, krótki komentarz po pierwszej połowie.
<laughs> No, żałośnie, żałośnie to wygląda. <laughs>
Ale odrobimy, mam nadzieję, chociaż ten remis.
No miejmy nadzieję, no jesteśmy pełni wiary, no nie? <laughs>
Musimy, bo piłka nożna to jest taki sport, gdzie wystarczy jedna bramka, wszystko zmieni.
No właśnie, jeżeli myślą o awansie, to oni mogą gubić punktów, nie?
Właśnie, no by się to już lepiej oglądało w drugiej połowie.
No, zobaczymy. <laughs>
Siara, gratuluję dwóch bramek. Trenerze, ostatnio rozmawialiśmy w Rajsku, że widzimy się za 5 kolejek, a tu się okazało, że zobaczymy się już tylko na trybunach. Co się stało?
Tak, poważna kontuzja na treningu, podczas gdzieś tam rozgrzewki z Szymonem przekręciło mi się kolana, no i niestety zerwane więzadło.
No, macie ostatnie pecha, jak nie syn, to teraz trener.
Tak, no ale nie ma co się załamywać, leczymy kontuzję, życie dalej płynie. I dzisiaj bardzo fajny mecz, ciężki, ciężki mecz na sztucznej płycie, twarde boisko. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Ostatnie wspomnienie z Bobrkiem na wyjeździe to 6-2.
O kurczę, tak, ostatni tak, pamiętam jeszcze uraz Wojtka Jamroza. No tam też specyficzne boisko, wąskie, takie nieduże. No zobaczymy dzisiaj, też dzisiaj będzie ciężko, bardzo ciężko.
Trener był bramkarzem, takie pytanie, czym się różni trawa sztuczna od trawy naturalnej w grze?
Bardzo, bardzo. Trawa naturalna jest według mnie gdzieś tam można na niej ujechać, jest lepsza. Sztuczna trawa gdzieś zatrzymuje się, wszystkie tutaj te obciążenia idą na stawy kolanowe, także że ja zawsze, wręcz moim powiem tak, że nienawidziłem treningów na sztucznej trawie.
No ale dzisiaj obie drużyny grają na tej sztucznej trawie, także...
Tak, no tak, gdzieś tam boisko mają w remoncie, no i musimy dzisiaj zagrać.
Także ale Bobrek ostatnie mecze cały czas na sztucznej.
Tak,
Ostatnio nawet wyjazd z Chocznią też na sztucznej. O, będziemy mieli dzisiaj trochę ciężko, ale wierzymy w chłopaków, tak.
będzie ciężko, oczywiście.
Trzeba trochę się odegrać za Juszczyn.
Za Juszczyn, tak jest. No i dzisiaj 3 punkty. Dzięki.
Cześć!
No witam, cześć Marcin.
Jak tam?
Elegancko, przyjechało się na meczyk.
No i tyle, no i cóż.
Jakieś wspomnienia z Bobrkiem?
Z Bobkiem, no ciężki mecz ostatnio u siebie 1-1, więc myślę, że tutaj będzie też ciężko, ale zwycięsko.
Pamiętamy ostatni mecz z Bobrkiem na wyjeździe, 6-2.
A no to na wyjeździe 6-2, tak, no to było zakończenie już tam chyba sezonu wtedy, co pamiętam, więc no to już tak, taka była gra, że tak powiem szczerze, o inne cele, tak, czy nie?
Trzy kolejki do końca.
Teraz mamy inne cele, więc wiadomo, inaczej to ma wyglądać. Tak, czy nie?
O, pewnie. I oby dzisiaj zwycięstwo. Jaki wynik typujemy?
No ja typuję 1-0 dla Wiktorii.
3-1. Dla Wiktorii.
Dla Wiktorii.
No, na razie Martin.
Dzięki. Krzysiek, ile dzisiaj wygramy i dlaczego?
Nie wiem. Ładną mamy dzisiaj pogodę.
Widzę, że słoneczko już przygrzało.
Tak. Piękna.
Nie, wygramy, nie?
Miejmy taką nadzieję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Świąteczne wydanie kulis. Jaki dzisiaj wynik typujemy?
No myślę, że będzie KS Bobrek, Victoria, tak 1-3.
Dla nas, dla nas, nie?
Tak? A my, jak to było, Dominiczku? Jesteśmy? Dobra, jest ok.
Aha.
1-3 dla nas.
Tak myślę, że 3-1 dla nas.
Ale
A kolega jaki wynik typuje?
Chyba może 2-1 dla nas.
2-1. Oj, bardzo dobrze. Cześć. Jaki wynik typujemy?
2-0.
2-0?
Ja nie typuję dzisiaj.
3-0, 2 to mało.
Nie, sorry! 0-2!
0?
0-2!
Tak, musimy wygrać, także...
2.
Wywiad z Antonim.
Tak.
Antoni jako nasz amulet, proszę się wypowiedzieć.
Jak ci się podoba pierwsza połowa?
Dobrze.
Jaki wynik obstawiasz w drugiej?
2-0.
Wygramy? Super, piąteczka.
Oj.